Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Long fights, it felt right. We were alive, we would go out.
Siemano, tu Feniks i witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Tym razem pokażę wam stronkę, która napisze za was y, na przykład maila, czy cokolwiek innego z wybranych tam opcji. Także od razu możecie zostawić na początku łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze nie posiadacie, no i komentarzyk, czy stronka wam pomogła, czy też nie. Także co, przechodzimy do stronki. Stronka nazywa się rytr kropka me. Tutaj wybieracie sobie Try Writing. No na przykład ja sobie już sprawdzałem wcześniej jakiś na przykład opis pracy i coś takiego. No tutaj sobie wybieracie język polski, ton wypowiedzi jaki ma być, czyli jakiś casualowy, krytyczny, śmieszny. No i wybieracie sobie też, co ma być napisane na waszym wypracowaniu. Na przykład my sobie napiszemy maila. Ma być mail, nie wiem, no powiedzmy casualowy. No i co byśmy chcieli, na przykład, nie wiem, Eee, no nie wiem, eee, opowiedz o, albo opowiedz jak było na wycieczce. No i na przykład wybieracie, im więcej napiszecie, tym dłuższa będzie wasza wypowiedź. Oczywiście, no co prawda macie tutaj ograniczoną ilość znaków, jaką możecie wpisać, no ale będziecie mieli sporą ilość tego. dwieście pięćdziesiąt y, li, y, tych liter, no to jest jednak mimo wszystko sporo. Sporo można tu pisać. No i czekajcie chwilę, no i temat, jaka była ulubiona część podróży. No i im, witaj, imię odbiorcy, mam nadzieję, że się bawisz, jaka była to część podróży. No i wiadomo, im więcej napiszecie, na przykład opowiedz jak było na wycieczce, yy, co ci się tam podobało. Tutaj możecie też wybrać, ile ma być wariantów. Biorę sobie jeden. Może usunę tutaj, żeby się nie wkładało na siebie. Teraz napiszę na przykład teraz jeden wariant. W Nowym Jorku zastanawiam się, czemu się powiedział wycieczce, coś się tam podobało. No i wiadomo, im więcej napiszecie, tym więcej po prostu strona dla was wygeneruje. Możecie też, na przykład co tu możecie, nawet y, opis tego yy, wideo na YouTubie możecie dać, na przykład, nie wiem, na przykład wygeneruję sobie te, jakiś opis i dam wam go na przykład w opisie tego filmu, no to strona, która napisze za ciebie pracę pisemną.
Dobra, także kontynuujemy, bo miałem telefon, musiałem odebrać. Więc kontynuujemy w, tutaj w tym momencie, yy, gdzie skończyliśmy. Więc opis filmu, yy, no i na, tytuł filmu, strona, która napisze za Ciebie pracę pisemną. Yy, jeden wariant, napisz dla mnie. No i jeśli jest studentem, no, nie znosi pisania pracy, ten film jest dla Ciebie idealny, więc można nawet opis filmu, jeśli co jeszcze chcecie, na przykład yy, po, pomysł wideo, nie wiem co jeszcze tu, jakieś pytania i odpowiedzi, więc to pewnie jak jakiś dialog wam w szkole na przykład zadadzą, no to możecie sobie wybrać jakieś wpisy na bloga, jakieś yy, reklamy Google'a możecie sobie wpisywać. Jest tyle możliwości naprawdę, że no mi się wydaje, że najwięcej to jest ludzi, którzy chcą napisać sobie maila, czy na jakiś angielski, czy coś, to wybieracie sobie po prostu języki, ta strona z automatu na was pisze, więc myślę, że dla wielu to się przydaje. Niestety nie odkryłem tej strony, jak jeszcze do szkoły uczęszczałem, ale myślę, że wam sporo pomoże. Także w tym odcinku to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. No i co? Na razie. Elo!
Your side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.